Szesnastka?
Jest!
17?
Jest.
18?
My już startujemy, czy
Witajcie! Dziś będzie ô dwōch dolinach w Beskidzie Sądeckim, ale i ô torze lodowym, biegówkach i trajkach. Witajcie w Ślizgu! He, psia dusa! Tomku, sōm jeszcze u nŏs w Polsce tacy, co ô tym sprzyncie niy słyszeli, ani go tyż niy widzieli.
Dlatego my tutaj właśnie przyjechaliśmy na Słotwiny, do Krynicy, żeby pokazać wszystkim, że mamy fajny sprzęt, mamy fajną zabawę i niesamowitą radość z jazdy.
Gŏdŏ sie ô tym, że to je trajk.
Tak, to jest trajk, ten trajk, rodzaj męski, który powoduje, że mamy dużo funu z jazdy na śniegu. Jeździmy w zwykłych butach, nie mamy stresu, nie boimy się nikogo na stoku, ponieważ się nie przewracamy, kontrolujemy prędkość i bawimy się.
Słotwiny, znane przede wszystkim z popularnego i zarazem najstarszego ośrodka narciarskiego Krynicy Zdroju, dzięki trajkom będą kojarzone także z nową dyscypliną. Na odrębnym stoku, zaśnieżonym i ubitym ratrakami, zorganizowano czwarte Międzynarodowe Mistrzostwa Polski na stosunkowo mało jeszcze znanym tego typu pojeździe. Organizatorzy namawiają także amatorów na próbę swych sił. Sprzęt można pożyczyć na miejscu. A nauka? Podczas weekendu dwuosobowa ekipa w ciągu 5 godzin nauczyła 150 osób jazdy na trajkach. W przypadku nart czy snowboardu byłoby to zupełnie nierealne.
Trajk znakomicie łączy narciarstwo, dużo elementów ze snowboardu, a także, co dziwo, z nart wodnych, które uprawiam od bardzo dawna.
Po kontuzji kolana na nartach szukałem alternatywy dla zabawy w zimie. I wtedy właśnie znalazłem trajka, który pozwala mi mimo tego uszkodzenia kolana jeździć w zimie na śniegu.
Kiedyś zobaczyłam w parku wersję letnią i tak się mi spodobało, że pokazałam tacie i znalazł w internecie właśnie odpowiednik taki zimowy i od tego czasu jeździmy co rok na zawody.
Jeździmy na trajkach, bo to jest sport i świetna zabawa. Przyjechaliśmy na kilka dni do Polski, by wziąć udział w zawodach i poznać wielu przyjaciół, którzy tak jak my jeżdżą i bawią się na tym może trochę dziwnym sprzęcie. Od szczytu Kotelniczego Wierchu po zmodyfikowanym w tym sezonie skitorze pędzili na trajkach zawodnicy biorący udział w nocnym, ekstremalnym downhillowym zjeździe. Przy szybkości dochodzącej do 80 km na godzinę musieli pokonać 23 zakręty, by ukończyć drugą konkurencję Mistrzostw Polski.
Pędzimy tutaj po 23 zakrętach z prędkością 80 na godzinę. To tak jakbyśmy ktoś by sobie wyobraził, że jedziemy 80 na godzinę po ścianie. Można by powiedzieć, że to jest formuła pierwsza na torze w Singapurze. Dlaczego w Singapurze? Ponieważ rozgrywane te zawody są nocą na oświetlonym 23 lampami stoku na 2300-metrowej trasie. Szalonej, wściekłej, niesamowicie podnoszącej adrenalinę trasie.
Dawaj, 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 dawaj! Będziesz pierwszy!
Jest to jazda po krawędzi, można powiedzieć. Wspaniała zabawa, na całe szczęście bezpieczna.
Jazda jest pierwszorzędna, jest zaje fajnie. Lepsze to niż narty, niż wszystko.
Już jesteśmy trzeci rok teraz. Na tym super sprawa naprawdę. Chociaż wolę wypłaszczone. <laughs>
A po zawodach jeszcze zbiorowe pokonanie ekstremalnej trasy, oczywiście już bez punktacji. Dla odważnych obserwatorów nocnych zmagań zorganizowano również przejazd całego toru na sankach sportowych.
Z tej trasy można w bardzo prosty sposób korzystać. Wystarczy wejść na stronę siedemdolin.pl. Można zorganizować się w grupę 20-osobową, 15 lub większą. Bez najmniejszego problemu umówić się na jazdy, na wściekłą naprawdę i niesamowicie podnoszącą ciśnienie we krwi zabawę.